Głupiać Komisję mi s. Nie s*** przysłani. A kto tyle lat faktury trzyma? To się kur. nie od. Pol. 270. Tamta s. będzie się nazywać. No zróbcie coś, dy s. z tymi p***, za uszami stopczyk. I to jest skandal. Ty, ty, k***, ty, co ty, ty? Wy wszyscy jesteście co ty s. jak ty Rozumiesz? Niech się bambus języka uczy, niech się uczy! Z akumulatorem na jajach jeszcze nikt nie kłamał. Tylko słowo powiedziałem, to już pakowali. Mokre ulotki i farby. No co, k wojna już się skończyła. O, Niech mnie w dupę pocałuje. Co ja, mam sam iść? Co to, k jest piknik? Nie ma, k broni! Nie wiem, mi mam na prawie. A skąd ja, mam wierzyć? Żeż twoja mać masz zabić każdego uzbrojonego za zanim on mnie zabije, rozumiesz? Kurwa za... za wzorową pracę! Ja chcę! Kurwa do biura! Już nie ma opozycji! Teraz to k***a na twojej co to... Co to k***a jest? Co to k***a jest? Co to, k***a to! Co to jest? Co się k***a? Zwolnij! Strzelają do nas! Czy ty nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Zabiję cię! <grym> <Rozumiem>. <grym> w grobie będę spokojny. <grym> Bo ten z... nie poszedł zatelefonować, rozumiesz? Ja <grym> nie mogę <miał grym> cieknąć! Tylko <grym> nie śmień! <mi grym> nawet usta otworzyć! <odpoczyli. grym> rozumiesz? <grym> Przez ciebie nie zginie u p***. p! Nikt! Nikt! Zrobię porządek z wami wszystkimi. W każdym normalnym kraju te by byliby już ścierwem. Jeszcze tu, p! Wrócimy! K***a, tak nam było dobrze. Kim, kim jesteś? P***ą? Nie wiem, że jest ty nie masz serca. Co ty k robisz, przecież on na zawał? Nawet mi o tym nie mów. Kłamać! Mać. Ta mała to kto? Który, Ktoś się rodzi księdzem, który. Kto się pozabał policji? Na to by do końca. Co ty też nie załatwiasz, Białowie? dzień Ja tylko wykonam wyrok na Skoczyłem do gardła z senem. Pie z... Pierwszy, Pie z... moją kobietę. No. Z...